Co prawda ja bardzo źle się czuję, wychodząc w świetle dziennym na scenę. Nie jestem przyzwyczajona do takiego, do takiej atmosfery, powiedzmy, piknikowej. Jestem raczej night artist, po zmierzchu artist, ale co było niesamowite, wczoraj jak wychodziłam na scenę, widziałam wasze twarze. Widziałam uśmiechnięte, szczęśliwe, wzruszone twarze. Słyszałam wasz entuzjazm i widziałam, jak podskakiwaliście z radości na to nasze spotkanie i to było takie słodkie. Dziękuję wam za to, z całego serca dziękuję. Super. Bo wiecie, jak wychodzę po zmroku, jest dużo światła, to po prostu widzę ogólnie widownię, ale nie widzę twarzy. A wczoraj widziałam twarze. Szczęśliwe twarze. Mnóstwo. <laughs> Więc widziałam was. <laughs> Dziękuję. A wiecie, co mnie jeszcze wkurza? Że już chyba sprawdziłam wszystkie diety i byłam taka surowa, taka restrykcyjna do siebie. To nic nie daje. Jestem gruba, we wszystkim wyglądam grubo i już nienawidzę patrzeć na siebie na ekranie. Nienawidzę.